Dzień dobry, witam się z Wami w piątek. Ja korzystając z tego, że Marcin jest w domu, a Filip w przedszkolu, wykorzystałam sobie trochę ten czas i przyjechałam sobie do Lumpka, bo dawno nie byłam. Nie byłam jakieś dwa lata. Właśnie podjechałam tutaj, zatrzymałam się centralnie pod, także idę zobaczyć, co tam jest ciekawego. Jeśli będzie coś wartego uwagi, to na pewno Wam pokażę. Znalazłam w ogóle taką bluzkę nową z metką. Cena na metce to cztery stówki. Całkiem spoko. Druga rzecz to taki golfik. On ma taki ładny fioletowy kolor. Naprawdę spoko. Biorę. Znalazłam jeszcze w ogóle taki wełniany płaszcz. On jest na mnie co prawda za mały, ale jeśli ktoś szuka, to też można znaleźć coś naprawdę fajnego. Z takich jeszcze fajnych rzeczy, które znalazłam, ale które jednak są jakieś uszkodzone, jest taka sukieneczka. Wygląda to o tak. Taka w ogóle wełniana. Z Solara. Spoko. I w ogóle bardzo ubolewam, ale w tą się nie zmieszczę, bo jest przepiękna. Jest super. Ja już wyszłam właśnie z drugiego lumpka i pierwszy, jaki byłam, to był lumpek na Alei Wolności. No i moje wrażenia z niego są takie, że jest w ogóle bardzo dużo Zary, H M u i takich ogólnie marek no bardziej sieciówkowych. No i było naprawdę sporo rzeczy, ale dużo było też jakichś takich poplamionych, pozaciąganych, mimo że wczoraj była dostawa. Teraz byłam w takim lumpku, którego już znam tutaj w Głogowie koło Polo. No i dzisiaj jest ostatni dzień przed dostawą, więc było trzydzieści złotych za kilogram. No i były już te rzeczy trochę poprzebierane, na damskim i na dziecięcym nie było totalnie nic.
No ale na męskim znalazłam parę perełek, więc Wam pokażę. Znalazłam też jeden sweter, w którym będziemy chyba chodzić z Marcinem na spółkę, bo jest na mnie trochę za duży, na niego trochę za mały. No więc zobaczymy. No, także ogólnie w tym pierwszym kupiłam sobie tylko golf i Filipowi sweterek i zapłaciłam za to trzy dyszki. A tutaj kupiłam e, dwie polówki i sweter i zapłaciłam trzydzieści sześć złotych, e, gdzie jest to sweter, który w T K Maxie kosztuje cztery stówy normalnie, bo on jest cały czas w stałej kolekcji, więc jak dojadę do domu, to Wam pokażę. No to teraz zmykam, siadam, bo tu obok pani w samochodzie tak na mnie dziwnie patrzy, że nagrywam, także spadamy. Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w sobotę. Jest już późno, bo godzina szesnasta, natomiast ja rano malowałam koleżankę na wesele. W międzyczasie też wpadła moja babcia, zabrała Filipa na spacer. A teraz my z Mikim wybieramy się też na spacer i na małe zakupy. Miało dzisiaj cały dzień padać, a jest naprawdę bardzo fajna pogoda, więc zamierzamy troszkę skorzystać. I wychodzimy.
Wow. Wow.
Dzień dobry, my już jesteśmy w domu. Ostatnio dostałam kilka wiadomości, aby włączyć do swoich vlogów food haule. Także byliśmy w Lidlu na takich mini zakupach, dokupić po prostu mm, to, czego nam brakuje, żeby... Ja wiadomo, jutro są sklepy pozamykane, bo jest niedziela. No, także pokażę Wam, co kupiłam na szybko. Po pierwsze figi, bo były w Lidlu. Zobaczymy. Powiem Wam, że ja szczerze mówiąc nigdy chyba fig nie jadłam, więc no zobaczmy. E, druga rzecz to napój owsiany. Ten z Lidla, on jest naprawdę bardzo spoko. Filip z nim pije kakao, ja też do szejków czasami używam. Mm, woda, bo niegazowanej już nie mamy, a nie chciałam się targać e, całej zgrzewki, bo byłam sama z Mikim. A tutaj tubki dla chłopaków z Bob Snaila. One mają bardzo fajne składy. Taka i taka z mango. One czasami się w Lidlu pojawiają. Jogurt naturalny z kokosa do placków. Malinki.
Tutaj jakaś wędlina, my co prawda staramy się nie kupować w Lidlu, no ale dzisiaj tak wyszło. Serek wiejski dla mnie. Największe zło tych zakupów, czyli parówki, no ale czasami też się zdarza. E, Serek taki do smarowania, Filip lubi. E, Bananki bio, jabłka i takie jakieś wafle ryżowe, żeby wiecie, w razie spaceru wrzucić do torby, no żeby gdzieś tam było dla dzieciaków do pochrupania. Ja tu wam nagrywam, a co robi mój mały szkodnik w tym czasie? Halo, halo! Szkodniku! I jeszcze taki oto szybki haul z Rossmanna. Taki żel pod prysznic Isany. Te żele są naprawdę bardzo spoko, nie są drogie. E, tutaj mamy za pół litra sześć złotych. E, I tak naprawdę jak robię Filipowi pianę do kąpania i wleję jedną trzecią naraz, to po prostu nie jest mi szkoda. A jest naprawdę bardzo spoko. Druga rzecz to takie maszynki. One też są ok, były akurat na promce za dwanaście złotych. E, główny punkt wyprawy, czyli pampersy dla Mikiego. E, I my zawsze używaliśmy w ogóle takich niebieskich z serii nie premium, ale już od miesiąca nie mogę ich znaleźć w żadnym Rossmannie i nie wiem, czy je wycofali, czy o co chodzi, e, więc jeśli wiecie, to po prostu dajcie znać. Tak, dzień dobry ze mną, proszę mi tego nie zabierać. E, maska do włosów średnioporowatych z Only Bio. Wow, gościu! E, I tak akurat właśnie jak się orientowałam i robiłam sobie jakiś tam... Patrzcie, co, co on robi. Jak tu nagrywać? Spadniesz zaraz z tego krze... Spadniesz zaraz z tego krzesła. No, poczekajcie. No i co, gościu, gdzie się tu władowałeś? Nie mniam, mniam, twoje pampersy pokazuję. Zaniesiesz je do siebie do pokoju? Zaniesiesz do siebie do pokoju pampersiki? No to schodź. No chodź, daj rączkę. Chodź, mama ci poda, chodź, zejdź. O, jedną ręką. Uh, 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 uh. Dobra? Proszę zanie- zanieść pampersiki do siebie do pokoju. No. Dzięki. Pa. No, zanieś do siebie do pokoiku. Nie do mnie.
Idziesz zanieść do siebie do pokoju?
Tak.
Mi dajesz? No dobra, jednak pomocnik nie zaniósł. Kolejną rzeczą jest taka maska do włosów średnioporowatych z Only Bio. Ja już ją kiedyś miałam i z tego, co sobie robiłam jakiś tam test, to niby takie włosy właśnie mam. W ogóle ta maska bardzo ładnie pachnie takimi cukierkami. Ona jest też naturalna, wegańska. No jest naprawdę bardzo spoko. W ogóle teraz ta cała seria Only Bio jest na promce. I tak samo są też szampony, odżywki. Tylko właśnie jutro idę do fryzjera i zapytam mojej fryzjerki, którą z tych odżywek mogłabym sobie kupić. <laughs> Widzicie to? Bo tam była emolientowa, proteinowa i hukumentowa chyba. A ja się całkowicie na tym nie znam, więc po prostu jutro i tak mam wizytę, więc się jej zapytam, która będzie najlepsza do moich włosów. A szamponów z tej serii za bardzo nie lubię, ponieważ nie mogę w ogóle, nie dość, że one się bardzo słabo pienią, to nie mogę w ogóle po tym włosów rozczesać. Dlatego jeśli chodzi o szampon, kupiłam sobie taki z Altery. Teraz mam taki czerwony z granatem, a teraz sobie kupiłam taki niby zwiększający objętość. Bo ogólnie jeśli chodzi o takie w stu procentach naturalne szampony, to ciężko jest coś znaleźć, tym bardziej w normalnej cenie. A te z Altery, one nie są drogie, a są naprawdę bardzo fajne. Bo tak jak mówię, te z Only Bio jakoś w ogóle mi nie podchodzą, już są takie bardzo tępe w ogóle w rozprowadzaniu, no totalnie nie do moich włosów. No, także jeśli chodzi o taki szybki haul, to by było na tyle. Mój mały... Ej, widzicie.
A później tam koło kościoła
Co ty, Filip, otwierasz?
Moją kopalę.
był ten,
Ona będzie jechać.
ten cały jakiś festyn tam,
No.
No jest, jest.
ten bank jakiś.
Kopalę.
Rodzice. No i tam były balony, malowali dzieci. <laughs> Nie? On się chciał malować. Ja mówię, wysmarują go tą farbą i no tam dzieci w piłkę kopali takiego zabawy.
Otwórzmy moją przesyłkę.
No to ta kopara będzie może taka sama jak
Wow.
o, jak nachylona. Ale ładna.
Wyciągnę ją.
Pokażesz do kamery? Tak o?
Lubię takie kopary.
Fajna.
One są drucikiem.
Co, rozpakowujemy? Wyjmujemy z kartonu?
Tak.
A.
Tak, ty też?
Kopara już do nas idzie.
Miki, to B, to nie, to nie, wyrzuć to, chodź, wyrzuć.
Wow.
We.
Ty, youtuber.
We.
Ja będę widział.
Operator, o zobacz tu. Mikołaj.
Czekaj.
Takie, jest mała kopara, ale
O, wow.
Super.
on, on dzisiaj,
Pokażesz?
Cześć, kopala.
on dzisiaj, on dzisiaj w
Fajna?
Tak.
piasku.
Ona jedzie.
Nie, czemu?
Zobacz, czy jeździ. Cześć, dzień dobry, witam się z wami w niedzielę, jest godzina dziesiąta i ja właśnie zmierzam do fryzjera, także popatrzcie ostatni raz na to, co macie, <laughs> na to, co widzicie. Ja jestem w swetrze, bo dzisiaj już jest naprawdę taka jesień. No także jestem bardzo ciekawa, co pani mi wyczaruje na tych włosach. Byłam już u niej raz, ale bez, bez farbowania, tylko na samym podcięciu. No, także zobaczymy. Idziemy, idziemy. Tak jest przed, a jak będzie po? To już ja po fryzjerze. No jak widzicie, zmiana jest dość znaczna. Włosy są dość mocno przyciemnione, przycięte. Eee, no i są w ogóle takie teraz fajne, mięciutkie. Także dajcie znać, jak wam się podoba taka metamorfoza. Eee, ja w zasadzie całkowicie zdałam się na panią. Powiedziałam tylko, że zależy mi teraz na odżywieniu włosów, na tym, żeby je rzadziej farbować. No, także ja ogólnie jestem bardzo zadowolona. Dajcie mi znać, czy waszym zdaniem zmiana na plus, czy jednak dużo lepiej w jaśniejszych włosach. Jest już trochę później, bo mamy godzinę no, po siedemnastej i u nas w mieście są, jest dzisiaj zakończenie lata, więc zobaczymy sobie, co tam dzisiaj jest. Może jakieś atrakcje dla dzieciaków. Także idziemy się przejść, zobaczymy. Może akurat będzie coś fajnego. A wiem, że w piątek były jakieś dni rapu, wczoraj było w sumie nie wiem co, a dzisiaj jest chyba disco polo, także no nawet już nie o samą muzykę chodzi, ale może będą jakieś karuzele albo jakieś dmuchańce. No, także zobaczymy, idziemy.
My już wracamy, tak jak Wam pokazałam na przebitkach, w sumie nic szczególnego się nie działo. Były tam jakieś atrakcje dla dzieci, jakaś muzyka lokalna, to nawet nie było disco polo, tylko coś rockowego. No, także my już kończymy dzień, wracamy do domu. I to by było na dzisiaj już tyle, także dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was do kolejnego filmu. Do zobaczenia, cześć!